Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Przed Wami Mercedes E-klasy z Hiszpanii, czyli zero polskiej zimy, zero wilgoci, zero rdzy, w stanie, w jakim naprawdę chcielibyśmy je widzieć na co dzień. Będąc na wakacjach w Hiszpanii, postanowiłem kupić sobie samochód i wrócić nim do Polski, ale żeby było ciekawie, to zwiedziłem nim południe Francji, Avignon, Saint-Tropez, Cannes, pojechałem do Monako, potem pojechaliśmy do Włoch, odwiedziliśmy wspólnie dwa muzea Ferrari w Modenie i w Maranello. Potem zjeździliśmy razem serpentyny gór w okolicach jeziora Garda, jeziora Ledro, Tenno. Finalnie dotarliśmy do domu, samochód zrobił ze mną trzy i pół tysiąca kilometrów, a muszę przyznać, że po zakupie tak naprawdę tylko odkurzyłem wnętrze, bo było bardzo zaszczurzone i starałem się pozbyć zapachu papierosów. Początkowo po powrocie do Polski chciałem go sprzedać po to, żeby odzyskać tylko za niego pieniądze. Umówiłem się z pewnym youtuberem, niestety nie dogadaliśmy się i postanowiłem doprowadzić ten samochód do stanu idealnego, dlatego że na niego po prostu za-, zasługuję. Dlatego będziecie mieli na tym kanale okazję śledzić moje poczynania z tym samochodem. Najpierw zrobimy weryfikację stanu technicznego, pojedziemy do mojego kolegi, do zaprzyjaźnionego serwisu Automaster, sprawdzimy, jak ten samochód wygląda. Następnie skompletuję wszystkie rzeczy, których brakuje tutaj. Potrzebne jest na pewno oryginalne radio, na pewno trzeba będzie wymienić podsufitkę, która już opada. Trzeba jakieś takie drobne elementy, w stylu jakiś przełączniczek, jakiś guziczek, jakieś takie drobne rzeczy, jakaś brakująca śrubeczka. Tutaj na pewno spinka od, od progu, ale brak tej spinki sprawił, że mogłem zweryfikować stan progów, które są no, zachowane w fenomenalnym stanie. Jak zresztą w zasadzie cała, cała karoseria. Niektórzy na TikToku podpowiadali mi, żeby zdjąć tylną kanapę i zobaczyć, co tam się dzieje. Zaręczam Was, jest tam czyściutko, nie ma tam grama korozji. Dla tych, którzy nie wiedzą, Mercedes Okular, tak zwany, debiutował w dziewięćdziesiątym piątym roku. Zastąpił on Valerona Mercedesa W sto dwadzieścia cztery, który miał prostokątne lampy, dosyć kla-, klasyczny wygląd Mercedesa. Tutaj, jak widzicie, od razu pojawiły się cztery okrągłe światła. To jest wersja poliftowa, więc ona jest jeszcze troszeczkę poprawiona, troszeczkę zmieniona. W przedliftowej wyglądało to jeszcze inaczej. Z tyłu na lampach były jeszcze też kontynuacja tych kółek. Niektórzy byli zachwyceni. Ten samochód naprawdę charakteryzował się bardzo niskim współczynnikiem C X, co, co w zasadzie teraz widać, dlatego że można nim pędzić dwieście sześćdziesiąt na godzinę i w tym aucie jest po prostu cicho. Dla części ludzi był to szok, niesamowita zmiana.
Miłośnicy Mercedesów są tradycjonalistami, a przynajmniej wtedy bardzo tacy byli, więc ten samochód wywołał niemałe zamieszanie na, na rynku. Niektórzy znienawidzili y, okulara, stwierdzili, że jest to najpaskudniejszy Mercedes, jaki kiedykolwiek wyszedł. Ja uważam, że jego linia nawiązuje troszeczkę do klasyki, szczególnie tutaj, w tym miejscu, te, te przetłoczenia, które widzicie tutaj w starych Mercedesach w W sto piętnaście były takie przetłoczenia i faktycznie zza kierownicy jadąc można to obserwować, no plus oczywiście klasyczny znaczek Mercedesa, tak zwany celownik. W dwieście dziesięć od W sto dwadzieścia cztery była większa. Już w trakcie debiutu Mercedes oferował dwieście dziesięć w sedanie i w kombi. W kombi były rozkładane siedzenia z tyłu w bagażniku, można było tam wozić dzieci. dwieście dziesięć oferowała w porównaniu ze sto dwudziestką czwórką, którą też kiedyś miałem, oferowała dużo większy komfort, jeżeli chodzi o ciszę, o wygłuszenie, jakość materiałów, przynajmniej we wnętrzu, to jest prawdziwy Mercedes. Cały czas wszystkie materiały są bardzo dobrze wykonane i trwałe. Jednocześnie jest zachowana klasyczna linia i taki troszeczkę klasyczny design w środku, który dzisiaj, e, przez ostatnie lata trącił troszeczkę myszką, ale dzisiaj, dzisiaj już myślę, że okular, zadbany okular pomału zasługuje na miano klasyka. W ogóle musicie wiedzieć o tym, że ja nie lubię myć samochodów, nie przepadam za tym, a mycie tego auta sprawiło mi, mi przyjemność, dlatego że patrzyłem się na to, w jakim on jest świetnym stanie. Fotele są nadal wygodne, niepoprzecierane, w środku czuć zapach Mercedesa, już troszeczkę zszedł ten zapach papierosów poprzedniego właściciela i, i wrócił ten zapach Mercedesa, takiego charakterystycznego. Każdy, kto jeździł Mercedesami, wie, o czym mówię. Samochód się świetnie prowadzi. dwieście dziesięć można było mieć w wielu wersjach, były benzynowe, były diesle. Benzynowe zaczynały się tak naprawdę od dwóch litrów i stu trzydziestu sześciu koni, a kończyły się na A M G i ponad trzystu pięćdziesięciu koniach, które naprawdę oferowały na tamte czasy fenomenalne osiągi. Diesle też cały wachlarz od dwa dwa dziewięćdziesięciokonnego wolnossącego przez diesle z Common Railem dwa dwa, dwa siedem, trzy dwa po fenomenalny, genialny, może niezbyt mocny, ale pancerny silnik dwa dziewięć turbo diesel. Były skrzynie manualne, y, pięciobiegowe, były skrzynie manualne sześciobiegowe, były automaty bardzo trwałe. Zrobienie miliona kilometrów tym samochodem to nie był żaden wyczyn. W dwieście dziesięć to też jest pierwsza E-klasa z systemem Common Rail. Na tamte czasy było to coś rewolucyjnego. Samochody pracowały o wiele ciszej, te silniki diesla pracowały o wiele ciszej i mniej paliły. Tutaj pod maską jest stosunkowo brudno, bo tak jak mówiłem, samochód jeszcze będzie czyszczony, będzie, e, dopieszczany. Pod maską mamy dwa osiem litra V sześć, dwieście cztery konie. E, Na początku nie byłem przekonany do, do, do tego auta z tego względu, że ma on manualną sześciobiegową skrzynię biegów i po prostu do okulara mi troszeczkę nie pasuje manual, ale po trzech i pół tysiąca kilometrów zrozumiałem, o co chodzi. To nie jest taksówka. Ten samochód dzięki tej skrzyni biegów przyspiesza naprawdę żwawo. Można się nim rozpędzić do licznikowych dwustu sześćdziesięciu na godzinę. No G P S tam pokazywał dwieście pięćdziesiąt dwa wtedy.
e, a jednocześnie jadąc spokojnie sto dwadzieścia na godzinę sobie przez Austrię, spalanie, y, spalanie zeszło mi aż do siedem chyba i sześć dziesiątych litra, e, więc jest taki pełen, pełen wachlarz. Można nim oczywiście spalić i dwadzieścia litrów, to, to, znaczy to ten samochód potrafi spalić dwadzieścia litrów, nie jest to problemem, e, ale naprawdę auto dzięki tej manualnej skrzyni biegów jeździ zupełnie inaczej niż taka typowa taksówka. Nie da się mówić o W dwieście dziesięć bez wspominania o korozji. Mam to szczęście, że to auto, e, jest wolne od tej korozji. Tutaj naprawdę nie ma, może jakieś tam są drobne odpryski z przodu od kamyczków i tam jakieś drob-, drobne kropeczki, to jest wszystko, co można na tym samochodzie znaleźć. Na pewno są porysowane typowo hiszpańsko, we Włoszech też tak jeżdżą kierowcy, e, porysowane zderzaki, które trafią do lakiernika. Wiem, że niektórzy powiedzą, po co inwestować w starego Mercedesa, przecież to jest tylko stary okular. Uważam, że to auto zasługuje na to, żeby je doinwestować. Mało jest takich samochodów, on wygląda dostojnie, jedzie płynnie, jedzie dostojnie. E, Pytanie do Was tak naprawdę, czy Waszym zdaniem będzie to kiedyś klasyk? Także jeszcze raz witajcie w nowej serii. Mam nadzieję, że będziecie śledzili przygody tego samochodu i moje tak naprawdę związane z motoryzacją, dlatego że codziennie robię coś z samochodami i chcę się po prostu z Wami tym dzielić. A jeżeli kiedyś ktoś powie Ci o okularze, że to tylko zardzewiały szrot, to pokaż mu ten odcinek, podziel się z nim i powiedz mu, że to zależy. A jeżeli interesujecie się motoryzacją i chcecie więcej, zostawcie suba i do zobaczenia wkrótce.